Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na dzisiejszym spotkaniu z cyklu Bliżej Rynków. Z tej strony Łukasz Stefanik. Na sam początek oczywiście prośba o to, aby zapoznać się z ostrzeżeniem o ryzyku i będziemy zaczynali. Mam mały problem z odpaleniem czatu, natomiast myślę, że zaraz mi się to uda. Tak czy inaczej możemy powoli zaczynać. Ok, widzę, że jest jakiś problem po stronie YouTube'a, jeżeli chodzi o czat, także przepraszam, bo może być, może być niewidoczny. Ja tylko sobie sprawdzę, czy na pewno, czy na pewno nasze spotkanie jest odpalone. Jeszcze proszę o sekundkę cierpliwości. Dobra, widzę, że jest ok, natomiast nie mam dostępu w tej chwili do czatu, także propozycji sobie chyba nie przejrzymy, chyba gdzie, że gdzieś w międzyczasie tak zwanym e, mi się to uda, natomiast już nie przedłużając wstępu, rozpoczynamy nasze spotkanie. Jeżeli chodzi o to, co dzieje się na rynkach, no to na pewno warto zwrócić uwagę na rynek krypto. Rynek kryptowalut kontynuuje, kontynuuje wzrosty. Tutaj za dużo się, za dużo się nie zmieniło. Jeżeli chodzi natomiast o główne indeksy giełdowe, generalnie też sentyment jest w dalszym ciągu wzrostowy, chociaż wczoraj można było widzieć takie wyhamowanie, wyhamowanie ruchu w górę, ale jest to oczywiście zbyt mało, żeby myśleć o większej korekcie. Ta z pewnością nadejdzie, tylko że zazwyczaj jest tak, że nadchodzi ona w najmniej oczekiwanym, w najmniej oczekiwanym momencie. Natomiast na razie, tak jak mówię, trend jest wzrostowy. Jeżeli chodzi natomiast o rynek walutowy, warto zwrócić uwagę na sytuację na euro-dolarze, ponieważ tutaj doszło do złamania ważnego oporu i powyżej niego od pewnego czasu też euro-dolar się utrzymuje, co może rodzić ryzyko, czy też szansę na większą korektę w górę, bądź nawet na zmianę sentymentu na wzrostowe. Także na euro-dolara na pewno sobie spojrzymy. Jeżeli chodzi z kolei o mm, kalendarz na dzisiaj, Ten nie przedstawia się jakoś obficie, jeżeli chodzi o sesję poranną, bo tutaj w zasadzie jest on pusty. Dopiero później w godzinach popołudniowych można oczekiwać większej zmienności. czternasta trzydzieści tradycyjnie są to dane ze Stanów Zjednoczonych. Dzisiaj zamówienia na dobra, na dobra trwałe. Później piętnasta piętnaście przemówienie jednego z członków Fedu, następnie indeks zaufania konsumentów według, według Conference Board to będzie o godzinie szesnastej zero zero i późnym wieczorem dwudziesta druga czterdzieści poznamy dane A P I odnośnie zapasów ropy naftowej. My sobie jeszcze tutaj rzućmy okiem na ten kalendarz, no ale nic tutaj chyba nie pominąłem. Mamy tak przemówienie jednego z członków Fedu piętnasta pięć, wcześniej czternasta trzydzieści zamówienia na dobra ze Stanów i ten indeks zaufania konsumentów szesnasta zero zero. Także to będą te godziny, na które trzeba zwrócić uwagę, a o poranku, jak widać, do południa mamy kalendarz pusty. Dobrze, przejdźmy sobie, przejdźmy sobie do wykresów. Widzę, że tu YouTube dalej nie chce ze mną współpracować i otworzyć czatu, także no niestety nie będę mógł przeanalizować Państwa propozycji. Będę mógł przeanalizować, jeszcze sobie spróbuję to zrobić. Ok, jeszcze w jeden sposób sobie to spróbuję odpalić. Tak czy inaczej, zaczniemy sobie od DAX-a, czyli tradycyjnie. No tutaj, jeżeli chodzi o niemiecki indeks giełdowy, mamy cały czas kontynuację ruchu w górę. Wczoraj zawahanie, tak jakby dwie ostatnie sesje to był taki ruch boczny, ale nie zmienia to jakby obrazu w długim terminie. Cały czas jest to sentyment w górę, więc niewykluczone, że poziom siedemnaście tysięcy pięćset piętnaście, który jest oporem, zostanie przebity i że zobaczymy dalszą wędrówkę na wyższe poziomy. Oczywiście tutaj ruch był do wyjęcia, tak, ponad trzysta punktów, natomiast to już jest historia. Na ten moment, jeżeli ktoś nie ma pozycji, no to najlepszym pomysłem wydaje się poczekać. Jeżeli chodzi o interwał niższy H cztery, to gdyby z jakichś powodów pojawiła się korekta, zwracamy uwagę tutaj na strefę pomiędzy siedemnaście dwieście czterdzieści a siedemnaście sto dziewięćdziesiąt. Jest to poziom czy strefa wynikająca z wcześniejszych lokalnych szczytów i dolnego ograniczenia układu jeden do jeden, ale jak widać jest to poziom dość, dość odległy, to musiałaby być korekta rzędu ponad dwustu punktów, więc na ten moment na razie o tym nie myślimy. Równie dobrze rynek może kontynuować ruch w górę. Jeszcze intradayowo tutaj sobie zwróćmy uwagę na DAX-a. Lokalnie mamy taką konsolidację, tak? Od sesji dwudziestego drugiego notowania idą nam w bok, natomiast generalnie sentyment jest wzrostowy, więc jeżeli będzie cofnięcie, czy tutaj z perspektywy tego krótkiego interwału czasowego do średniej, czy do tej lokalnej geometrii, to są najbliższe wsparcie, więc to już bliżej niż z H cztery, tutaj mamy około dziewięćdziesięciu, a do drugiego około stu czterdziestu punktów, więc to są ważne miejsca, gdzie po ewentualnej korekcie może rozpocząć się jakiś ruch w górę. Dalej, jeżeli chodzi o Te podstawowe instrumenty, które chciałbym przeanalizować, to będzie euro-dolar. Euro-dolar pojawił się dzisiaj, e, przepraszam, to był A U D U S D. Na początku euro-dolar, e, pojawiła się ostatnio też analiza tutaj głównej pary walutowej. Mówiliśmy o tym, że notowania poruszały się w kanale spadkowym. Ja osobiście oczekiwałem, że tutaj notowania wrócą do trendu spadkowego, natomiast ostatecznie ta geometria została wybita. Notowania wybiły się też z kanału spadkowego, dotarły do okolic jeden zero osiem osiemdziesiąt, gdzie pojawiła się reakcja podażowa, natomiast nie na tyle silna, żeby cena wróciła do wewnątrz geometrii, no i ta geometria, jej biegunowość stanowi na ten moment ważne wsparcie, co widać zresztą po tych reakcjach cenowych, więc jeden zero osiem piętnaście jest to wsparcie. Tak długo jak cena będzie znajdowała się powyżej, jest szansa na wznowienie ruchu w górę. Pierwszy opór jeden zero osiem osiemdziesiąt, następnie jeden zero dziewięć trzydzieści, więc tutaj perspektywa korekty jak najbardziej istnieje na euro dolarze. Natomiast jeszcze chciałem zwrócić uwagę na A U D U S D, no bo dzisiaj pojawił się tutaj trade dnia, trade dnia zakładający podobny scenariusz jak na euro dolarze, czyli też była tutaj największa korekta. Ona została wybita na sesji dwudziestego, potem pierwszy test mieliśmy tutaj dwudziestego pierwszego, drugi dwudziestego drugiego, no i teraz znowu testowane jest od drugiej strony to górne ograniczenie wybitej geometrii razem z wcześniejszymi reakcjami cenowymi. Przebiega tu także średnia, więc póki cena jest powyżej strefy zero sześćdziesiąt pięć czterdzieści, zero sześćdziesiąt pięć trzydzieści, wydaje się, że jest szansa tutaj na korektę wzrostową, więc to jeżeli chodzi o rynek walutowy. Przejdźmy sobie dalej jeszcze do surowców. No i tak, jeśli chodzi o złoto, złoto praktycznie tutaj od połowy miesiąca z sesji na sesji na sesję notuje wyższe poziomy. Mimo że zmienność w trakcie pojedynczych dni nie jest duża, no to swobodnie tutaj notowania zmierzają na wyższe poziomy. Wczoraj takie wyhamowanie też może nie zdecydowanie, ale generalnie kierunek wydaje się wzrostowy i też jeżeli ta korekta na euro-dolarze by nam się rozwinęła, też będzie tutaj szansa na złocie na kontynuację tego wzrostowego sentymentu z celem nawet z perspektywy D jeden na poziom dwa tysiące sześćdziesiąt trzy, na dwa tysiące sześćdziesiąt trzy dolary, gdzie mamy ostatnie lokalne wierzchołki, to są wierzchołki z początku miesiąca, następnie kolejny opór, szczyty z końcówki roku dwa zero osiemdziesiąt siedem. Tak by to wyglądało, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o złoto. Na niższym interwale chyba tu nie ma sensu schodzić, może jeszcze sobie wyczyśćmy tutaj te poprzednie analizy. Największa korekta, z którą mieliśmy do czynienia, była tutaj. No i gdyby pojawił się podobny ruch korekcyjny, chociaż na razie no jest to bardzo poziom odległy, no to jest to wsparcie dwa zero dwadzieścia dwa, tak? Gdyby tutaj nie doszło do kontynuacji wzrostów, tylko do cofnięcia, no to to jest ważny, ważny poziom. Dalej, jeżeli chodzi o srebro, no to tutaj mamy konsolidację, nic ciekawego, dopiero ważne poziomy dwadzieścia trzy pięćdziesiąt i tutaj ostatnie dołki w rejonach dwudziestu dwóch dolarów. Jeżeli chodzi natomiast o ropę naftową, też ropa nam się skonsolidowała, według mnie nie jest ona teraz ciekawym instrumentem do rozgrywania. Mamy sporą zmienność w trakcie pojedynczych sesji, natomiast brak zdecydowanego kierunku. Oczywiście w takim średnim terminie można powiedzieć, że jest to ruch w górę. Natomiast ja na razie nie widzę tutaj jakby miejsca, gdzie mógłbym zająć pozycję. Tak naprawdę możemy sobie te wszystkie wcześniejsze analizy wy-, wyrzucić, one nam się już tutaj wypełniły. Ewentualnie zejdźmy sobie jakoś intraday. No mamy kontynuację, próbę kontynuacji wzrostów tych z wczorajszej sesji, więc wsparciem pozostają tutaj te lokalne dołki. Póki cena ich nie złamie, wydaje się, że jest szansa na ruch w górę, ale nie ma tutaj jakby miejsca, gdzie można by się zaczepić, więc ja na razie sobie tutaj ropę e, odpuszczam. No i przejdźmy jeszcze do kryptowalut, no bo tutaj jakby tytuł dzisiejszego spotkania nawiązuje do kontynuacji hossy na Bitcoinie. No i proszę zauważyć, że poziom, który jeszcze niedawno może wydawał się nieosiągalny, pięćdziesiąt siedem i pół tysiąca dolarów, niemalże został dotknięty, tak? Więc tutaj jakby na razie nie ma jakichkolwiek sygnałów, które mogłyby sugerować zmianę sentymentu. E, oczywiście jest to opór, gdzie mogą pojawić się sprzedający, e, tym bardziej, że jest to często punkt D w takich formacjach harmonicznych typu Gartley, natomiast na razie ja bym się z tym trendem nie kłócił, no i szukał ewentualnie dołączenia się do trendu po, e, po korekcie, a nie tyle szukał szczytu, no bo w przypadku tak silnych trendów nie jest to dobry pomysł. Na interwale dziennym, e, przepraszam, H cztery, zobaczmy, że wielokrotny test dolnego ograniczenia tej lokalnej geometrii, ale doprowadził nam do wyjścia na nowe wierzchołki, do wygenerowania kolejnej fali w górę. Oczywiście zmienność tutaj dość mocno wzrosła, natomiast poziom pięćdziesiąt pięć dwieście sześćdziesiąt cztery powinien być traktowany jako pierwsze wsparcie. Dopuszczam ewentualne ryzyko nadbicia, bo tak jak mówię, zmienność dynamicznie wzrosła. Tutaj ten ruch był w miarę taki jednostajny, nie było takich przyspieszeń. Tutaj też ta fala w górę powoli była budowana. Natomiast tutaj doszło do takiego dynamicznego ruchu, więc jest ryzyko, że ten poziom zostanie wybity i nie będzie to świadczyło o zmianie trendu. Tak czy inaczej wsparcie najbliższe jest to ta geometria pięćdziesiąt pięć dwieście sześćdziesiąt, dalej poziom pięćdziesiąt dwa osiemset, no i patrzymy też na średnią, natomiast średnia no tutaj będzie musiała dogonić cenę, jest ona dość daleko od obecnej ceny, co świadczy o sile trendu wzrostowego, więc na razie z tym trendem się tutaj nie kłócimy.
Podobna sytuacja na Ethereum. Zobaczmy, że też tutaj z perspektywy H cztery wyznaczaliśmy taki lokalny układ jeden do jeden. On dalej jest w grze. Gdyby się pojawiła korekta, znowu mamy ważne wsparcie w rejonach poziomu trzy tysiące sto dwadzieścia trzy. Tutaj mamy wcześniejszy lokalny wierzchołek i wspomnianą geometrię jeden do jeden. Także na razie nie ma jakichkolwiek sygnałów, które mogłyby świadczyć o zmianie trendów, wręcz przeciwnie, mamy ustanawianie kolejnych nowych tegorocznych maksimów, co wskazuje na szansę kontynuacji wzrostów. Dobrze, powoli zmierzamy do końca. Udało mi się tu odpalić czat, ale nie wiem, czemu YouTube nie chce dzisiaj współpracować. Widzę, że tu pojawiła się propozycja kawy. Kawa bez zmian, jak dla mnie tutaj cały czas buduje się układ korekty prostej. Fala A do dołu, B do góry i fala C do dołu. Natomiast wsparcie, które biorę pod uwagę, są to okolice dopiero sto sześćdziesiąt pięć, sto sześćdziesiąt osiem, gdzie ewentualnie może pojawić się jakaś reakcja cenowa. Dobrze, powoli zmierzamy do końca. Tutaj jeszcze zwróćmy sobie uwagę na nasz polski WIG dwadzieścia. No jakby sentyment, który mamy generalnie w ostatnim czasie, jest cały czas dobry, tak, na rynku, czy to w Stanach, czy w Europie, co też jakby wspiera wzrosty na WIG dwadzieścia. Wczoraj można powiedzieć takie wyhamowanie, natomiast poziom sto dwadzieścia siedem i dwa wyznaczony z ostatniej korekty został przebity, więc wydaje się, że bazowym scenariuszem jest nawet atak na poziom dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt, gdzie mamy ten głębszy współczynnik sto sześćdziesiąt jeden i osiem procent. Sentyment na pewno jest wzrostowy, więc na razie też no, nie ma się co kłócić z tym trendem. Oczywiście gdzieś notowania teraz testują górne ograniczenie takiego lokalnego kanału wzrostowego, natomiast kluczowe wsparcie dalej wydaje się, że rozciąga się tutaj. Zaznaczymy je sobie kolorem zielonym. Póki cena jest powyżej, jest szansa na kontynuację ruchu w górę. I na sam koniec jeszcze tutaj widzę, że wpadły nam komentarze dotyczące surowców. Jeśli chodzi o nadgaz, nadgaz według mnie ma szansę na korektę. Tutaj jakby z naszych poprzednich analiz wynikało, że oczekiwaliśmy reakcji tutaj przy jeden pięćdziesiąt. Ta reakcja się pojawiła pierwsza. Teraz mamy jakieś wyhamowanie, natomiast wydaje się, że po tak silnym ruchu spadkowym jest szansa na korektę. Ta korekta może przyspieszyć, jeżeli wróci cena powyżej dwa zero zero, wtedy faktycznie ten ruch w górę może być szybszy. Natomiast też w tej chwili, jeżeli ktoś się nie załapał na dołkach, ciężko według mnie jest to rozegrać. Nie wykluczam też scenariusza z jakimś podwójnym dnem, czyli zejście jeszcze raz i dopiero jakaś większa korekta. Też to jest scenariusz, który biorę pod uwagę. W tym miejscu nie chciałbym zajmować pozycji, no bo mamy dość sporą drogę do ostatnich dołków, a do oporu jest dość yy, blisko.
Na rynku kakao, no tutaj bez większych zmian, tak, mamy kontynuację bardzo silnego trendu wzrostowego. Nawet ta lokalna geometria, która jest wyznaczana, zobaczmy, no, od dłuższego czasu, ona cały czas trzyma ten ruch i mimo że zmienność się bardzo zwiększyła, no to jak na razie próżno szukać tutaj większych korekt, więc to jest podobnie, może nawet silniejszy trend jak na Bitcoinie. Tutaj na pewno na razie nie należy szukać pozycji krótkich, chociaż ten ruch tak no, przypomina już taką no, parabolę, więc generalnie, mm, generalnie w każdej chwili może dojść do takiej większej korekty, więc należy uważać. Natomiast łapanie szczytu według mnie nie jest dobrym pomysłem, bo ciężko tutaj w ogóle określić gdzieś ten wierzchołek. Także spokojnie można zaczekać, aż rynek się przekręci w drugą stronę. Będzie to widać z pewnością pośrednich kroczących. To pewnie trochę potrwa, ale będzie wtedy dopiero szansa na, na rozegranie jakichś pozycji przeciwnych. Na ten moment wydaje mi się, że to nie jest dobry pomysł, no mamy naprawdę silny trend w górę. Dobrze, i już zmierzamy do końca. Ostatni instrument no to będą kontrakty na C O dwa, gdzie tak naprawdę notowania wkroczyły czy przyspieszyły tam tendencję spadkową. Według mnie wydaje się, że powrót ceny powyżej tutaj, powyżej poziomu sześćdziesiąt cztery dałby szansę na zmianę tego sentymentu i powrót do wzrostów. Na razie też przebity został dość istotny dołek tutaj z lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego, też to był październik dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Tak czy inaczej, na razie sentyment jest spadkowy. Pewnie ta korekta się skończy, tylko pytanie kiedy, tak? Na razie jeszcze tego nie widać, mamy trend wyraźnie w dół, więc ja osobiście na razie się wstrzymuję. Jeżeli cena przejdzie powyżej sześćdziesięciu czterech, wtedy myślę, że będzie szansa na jakieś większe odreagowanie. Dobrze, złoto też było analizowane, także tutaj proszę sobie cofnąć ewentualnie webinar. Też mówiliśmy o złocie. Natomiast na ten moment ode mnie to będzie wszystko. Ja oczywiście zachęcam Państwa do śledzenia zakładki wiadomości. Jeżeli coś ważnego będzie się działo, z pewnością o tym napiszemy. Życzę oczywiście powodzenia na rynku i zapraszam na nasze kolejne spotkania. Do usłyszenia, do zobaczenia.